Dzień dobry. Dzisiaj przygotowałam dla naszych dzieci, dla dzieci, które już uczą się pisać oraz czytać, ćwiczenie z łowieniem rybek. Tak jak tutaj Państwo widzą oraz Wy dzieci, nasze rybki mają pewne obrazki na sobie. Hmm? Tu jest na przykład pasek, tu są sanki, tu jest jaskółka. Zaraz je wszystkie nazwiemy. Te nasze rybki zawierają obrazki, w których nazwach występuje głoska s. Dzisiaj nie tylko będziemy łowić rybki, ale też zastanawiać się, w którym miejscu nasza głoska s w tych wyrazach się ukryła. Czy jest to na początku wyrazu, czy jest to w środku wyrazu, czy jest to może na końcu wyrazu? Zapraszam. Drogie dzieci, na początku chciałabym, żebyśmy razem posyczeli, czyli mówili długo s. Spróbujcie razem ze mną. Bardzo ładnie. Pamiętajcie o tym, że nasza buzia przy sy jest uśmiechnięta. Pokazujemy przy tym ząbki, a nasz język trzyma się z tyłu, za ząbkami. Nie może wychodzić. Spróbujmy raz jeszcze. Świetnie! Teraz, moi kochani, czas na wielkie łowienie. Ja już tutaj przygotowałam sobie wędkę. Rybki także są już przygotowane na wyłowienie, więc zaczynamy. O, zobaczcie, złapałam pierwszą rybkę. Kładę ją sobie tutaj, o, poniżej naszego stawu. O, powiedzcie, co to jest? Tak jest, to kapusta. Mhm, to jest kapusta. Teraz mam pytanie. Gdzie jest nasza głoska s? Czy ukryła się na początku wyrazu, w środku wyrazu, czy na końcu wyrazu? Jak myślicie, kapusta? Tak jest, nasza głoska ukryła się w środku wyrazu. Pięknie! Teraz możemy naszą rybkę przenieść do wiaderka.
Ciach. Możemy tutaj sobie pomóc paluszkami. Ja akurat mam metalowe pudełko, więc wędka pewnie by się do niego, zobaczcie, przyczepiła. O, właśnie. <laughs> Musiałabym teraz łowić <clears throat> nasze wiadro. Następna rybka. Hmm, hmm, hmm. Zobaczmy, co teraz wylosuję. O, złapałam. Moi drodzy, co takiego wyłowiłam? Co ta rybka ma na sobie? Tak jest, to jest jaskółka. Gdzie ukryła się nasza głoska sy? Jaskółka. Macie rację, w środku wyrazu. Brawa dla was! Pięknie. Przenosimy naszą rybkę do wiaderka. Ja już tutaj paluszkami się posłużę. Mhm. Następnie łowimy dalej. Mhm. Co tutaj wyłowię? O, udało się. Zobaczcie. Hmm, co to takiego? Tak jest, to są sanki. Powiedzcie mi, czy głoska s jest na początku, w środku czy na końcu wyrazu sanki? Sanki. Gdzie słyszycie syczenie? Sanki. Tak jest, bardzo ładnie. Nasza głoska ukryła się na początku naszego słowa. Bardzo ładnie przenosimy do wiaderka. Później policzymy, ile rybek udało nam się złowić. Następnie znowu losujemy i próbujemy łowić rybkę. O, akurat tutaj na środku udało mi się dorwać rybkę. Zobaczcie. O, czy to zwierzątko, czy owoc? Tak jest, to jest zwierzątko. I to jest pies. Mhm. Gdzie nasze sy się ukryło? Na początku, w środku czy na końcu wyrazu? Pies. Tak jest! W wyrazie pies sy ukryło się na końcu. Możecie to też sprawdzić, zapisując wyraz. Tak jest, bardzo ładnie. Przenoszę do wiaderka. Łowimy dalej, bo jeszcze troszkę rybek w stawie pływa. O, proszę bardzo, tutaj wyłowiłam chyba rybkę, która ma zamiar zbudować sobie jakiś domek. Zobaczcie, co ona tutaj ma.
Tak jest, to są deski. Deski. Gdzie podziała się nasza głoska s? Na początku, w środku czy na końcu wyrazu? Deski. Deski. Tak, chodzi nam tutaj o tą pozycję, o nasz piękny środeczek. Nasza głoska s podziała się w środku deski. Tak jest. Umieszczam tutaj do wiaderka wyłowioną rybkę. Zostały nam jeszcze kilka o, stworzonek, proszę bardzo. Mamy tutaj rybkę, która co ma na sobie? Jaki obrazek? Co to takiego? Tak, to jest las. Las. Czy sy będzie na początku wyrazu, w środku czy na końcu? Las. Pięknie! Nasze sy ukryło się na końcu. Las. Słyszycie? Bardzo ładnie. Przenosimy do wiaderka. Coraz mniej tych rybek. Zaczynamy łowienie. Hop. Udało się. Oj, chciała chyba z powrotem wskoczyć do stawu, ale na szczęście powstrzymaliście ją, dziękuję. Zobaczcie, co tutaj mamy. Mhm. Tak jest. Używamy tego do... Mhm. Do spodni, żeby nam nie spadały na przykład, prawda? To jest pasek. Pasek. W której pozycji będzie sy? Na początku, w środku czy na końcu wyrazu? Pasek. Świetnie, tak jest. Sy ukryło się w środku. Pasek. Pięknie. Przenosimy rybkę do wiaderka. O, chyba tutaj zgubiła swoją agrafkę. To nic. Zostało jeszcze kilka. Hop. Udało się. Co to? Co rybka ma na sobie? Tak, to są skarpety. Czy nasza głoska s ukryła się na początku, w środku czy na końcu wyrazu?
Skarpety. Świetnie, nasze sy ukryło się na początku wyrazu. Posłuchajcie. Skarpety. Prawda? Brawo! Przenosimy rybkę do swoich kolegów w wiadereczku i łowimy następną. O! Ja złowiłam tutaj rybkę, która chyba bardzo lubi latać, bo ma na sobie co narysowane? Tak jest, to jest samolot. Gdzie ukryła się nasza głoska sy? Na początku, w środku czy na końcu? Samolot. Świetnie. Tak jest, tak jak poprzednio nasze sy jest na początku. Posłuchajcie. Samolot. Prawda? Brawo dla was! Wrzucamy naszą rybkę do wiaderka. Zostały nam tylko trzy, słuchajcie. Coraz mniej rybek. Ja już tu wyłowiłam kolejną. Co my tutaj mamy? Tak, to są spodnie. Czy nasza głoska sy będzie na początku, w środku czy na końcu? Posłuchajcie. Spodnie. Pięknie. Na początku. Spodnie. Brawo. Teraz możemy włożyć naszą rybkę do wiadra. Zostały ostatnie dwie. No to co tutaj wyłowi nasza wędka? O, mam. Oczywiście wyłowi rybkę. Ale z czym? Zobaczcie, co jest tutaj narysowane na rybce. Troszkę przybliżę, bo ja na początku też sama zastanawiałam się, czy to mm, łasiczka, czy to może lisek. Ale tak naprawdę doszłam do wniosku, że to jest lis. Tak, to jest lis. Mhm. Gdzie nasz lis będzie miał głoskę s? Na początku, w środku czy na końcu wyrazu? Lis. Mhm, tak jest na końcu. Tutaj akurat nasz ym, wyraz, jakbyśmy chcieli zapisać naszego liska, to piszemy L, I, S. Więc tutaj nie ma problemu z odgadnięciem, że nasze sy jest na końcu. Pięknie. Słuchajcie, ostatnia rybka pływa w stawie. Spróbujmy ją wyłowić. Udało się. O, nie chciała tutaj się dać wyłowić, ale pomogliście mi. Dziękuję. <laughs> Zobaczcie, na tej rybce mamy narysowaną fasolę. Mhm, to fasola. Gdzie będzie nasza głoska s? Na początku, w środku czy na końcu wyrazu? Fasola. Tak jest, nasza głoska s będzie w środku. Fasola. Brawo, zobaczcie! Czy zostało coś jeszcze w stawie? Nie. Cały staw został wyłowiony z rybek, a teraz, moi drodzy, policzmy, ile ich było. Sporo, nawet nie chcą, słuchajcie się, o, dać wyciągnąć. Dobrze. To może zróbmy tak, że wpuścimy je z powrotem do stawu, dobrze? Niech sobie żyją i będziemy liczyć, wpuszczając je do stawu. Mhm. Starsze dzieci chciałabym, żeby zapisały na kartce tutaj cyferkę, tak? Cyferki. Tyle, ile będzie rybek, taką cyferkę zapisujemy. Uwaga, proszę bardzo. Jeden. Liczcie ze mną. Dwa. Świetnie. Trzy. Tak jest. Cztery. Mhm. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Jedenaście i dwanaście. Tych rybek wyłowiliście ze mną aż dwanaście. Proszę, zapiszcie ich liczbę. Bardzo Wam chciałam podziękować za takie piękne ćwiczenie. Teraz już wiecie, że nasza głoska sy może być albo na początku wyrazu, albo ukrywać się w środku wyrazu, albo być na końcu.
Teraz już wiecie też, że żeby powiedzieć sy, trzeba pięknie się uśmiechnąć, a nasz język musimy schować za nasze piękne białe zęby. Dziękuję Wam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Życzę miłego dnia i do usłyszenia.